Ja siemanko, z tej strony Jeff Fabian. Dzisiaj będziemy wbijać diamenta na nożu z moim kolegą Antkiem. Jak widzicie, brakuje mi 20 kili. Zaproszę go teraz do party. No, akceptuj to do party, no. Dobra, i za chwilę pójdziemy na Free for Alla. Prosiłbym o subskrypcję, łapkę, po więcej takich rzeczy, żebym miał większą motywację do nagrywania filmów. Dobra, ja nie przedłużam, lecimy wbijać diamenta. Dobra, widzowie, jesteśmy już na Free for Allu. Dobra, u nas jest...
Przetestuję Warhorn.
ANTEK będzie testował nową broń.
Fabian, jak to się zapieje tym rogiem, to jest się szybszym.
Wiem, 35% speeda więcej masz. O kurczę. Mam wrażenie, że jakiś nierozgrzany dzisiaj jestem. O kurczę. O, chociaż zabić dalej cię umiem. Dobra. O. Coś, no dobra, zrobiłem. Dobra, jeszcze tylko 18 kili. Zrobimy 10 na Free for Allu i resztę zrobimy na normalnych gierkach. O, zabili mnie. No trudno. Można monitorować, ile killi zrobiłem. Jednego. Nie, dwa. O. Ej, nie, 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 nie. Ja nie chcę wypadać za mapę.
Ho, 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 zabrałem ci killa.
O, nie zabrałeś mi killa.
Ale...
Slingshot, no nie, nie, no nie. Cztery to są fragi? Tak, chyba cztery, no. No nie.
Ho, ho, ho.
Ty miałeś ochronę chyba startową. Chyba. Zemsta! O nie, jest taka zemsta, że dostałem snajperkę tego ziomka.
Ho, ho, ho.
A nawet nie był backstep, bo dostałem snajperkę chyba od tego ziomka, nie wiem.
Ale i tak cię zabijam. Łatwo.
Ale byłem strasznie obity, byłem na hita. O nie, zabrał mi killa, no nie.
To nawet nie mój backstep. Ile ci killów zostało?
Nie wiem. Czekaj, szukam się. Dobra, mam 7 zrobionych, czyli 13. Dobra, ale to zostało mi 13, to jeszcze 3 zrobię tutaj. I lecimy na normalne gierki.
Ale ja lecę z tymi killami, człowieku. Mam, człowieku, nawet więcej punktów od ciebie.
No i spoko, no. <laughs> Zabił mnie.
Jeszcze dwa. Jeszcze jeden. O, już zero. Dobra, mamy zrobione.
Wychodzimy, co?
Dobra.
To mnie bardzo interesuje, widzowie, wiecie?
Dobra, widzowie, teraz będziemy to wbijać na normalnych tych gierkach. Więc...
O kurczaki, mam 367 killów na nożu.
Ale dużo, no. No. <laughs>
Ja nożem rzadko gram, więc ja się cieszę z tego powodu.
Nie wiem, czy tak rzadko grasz tym nożem.
To?
Nie wiem, czy aż tak rzadko grasz tym nożem.
Rzadko gram.
Dobra, piszemy knife only. Nie, tylko nie backrooms, proszę. Nie ma, dobra.
Wezmę sobie Warhorn.
No, ej, no, ja też to dostaję, bo to jest drużynowe.
To dobrze chyba.
No, bardzo dobrze. O, jeszcze się nie przyzwyczaiłem do tego O Jezu, dał mi RPG w ciało. Według mnie ten RPG powinien dostać ogromnego nerfa. Nie no, no RPG-ami jakimiś grają.
No nie.
No i w ten sposób. No i w ten sposób to się kończy i nie wbijemy tego.
Ja wiem. To tutaj nie ma sensu, żebyśmy noża.
No.
Trzymaj.
Dzięki.
39.
Zabiłem, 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 zabiłem go.
Maloła, maloła.
Ajajaj. Dał mi RPG znowu w ciało. No, RPG-ami to się tutaj nie da, no. Jeden kill.
Widzowie, dzisiaj sobie kupuję 5000 robuxów.
Tak. I to z racji, że to jest mój duo, dostaję jeszcze skin case'a i exogana od niego. Tak. Nie, nie, nie. Dlaczego ja tak misuję to?
Ale te RPG wkurzają. Napiszę no skill.
Napisałbym, ale nie chcę mi się. Aż taki leniwy jestem.
Więc ja do tego kolego.
XD.
Ile ci zostało?
Mam 3 zrobione killa. To jeszcze 7. Dzięki, dzięki, dzięki. Super szybkość. O. Ej, też ta super szybkość jakoś krótko trwa.
Ale jest zawsze trwanie. Patrz na plusy lepiej.
No, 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 no.
O, przejechałeś ich piłą wszystkich.
Przez przypadek oni byli w smoku, a ja przez przypadek ich zabiłem.
A, no trudno. Dobra, mamy jeszcze kilka. Przynajmniej odcinek będzie dłużej trwał, to plus dla widzów.
Powiedz, kiedy mam użyć Warhorna.
Teraz.
Trzymaj.
Nice. Jest, zabiłem dwóch. Jeszcze pięć, jeszcze pięć, jeszcze pięć.
Pięknie.
Sprawdzę, czy się nagrywa. Dobra, nagrywa się, nagrywa się.
Jak będziemy po ich stronie, to wtedy użyję tego Warhorna.
Nie chcę też, żeby ten odcinek trwał jakoś długo. W sensie długo. Krótko właśnie. Więc no. Oj, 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 baka. Leży? Dobra.
Leży.
Nice, nice.
Tego Warhorna da się użyć tylko raz podczas meczu. Znaczy podczas jednej rozgrywki.
Cztery. 4 kile jeszcze, to czekaj, sobie skrzynki odpalę jakieś, co się kupię. Oj. Bo, nie bundles, Jezu, nie no, daily daj mi. Nie daily, co ja gadam? Ja chcę backpack.
Chyba twoi widzowie to jest trochę zbyt często się pomylisz. Dave, Dawid! Dawid jest najlepszy według mnie.
No spocz. O, Snowfall dostałem, to jest dobry skinek, Snowfall. No. Dobra. Molotow.
Dobra, teraz.
O! Ej, to jest mocne. Nie, Snowfall do Molotowa to jest coś pięknego. A co ja do Meda dostałem? A, Charma to mam. A tu finishera to nie. Dobra, możemy dalej. Dobra. Dobra. Doki, doki. Ja chcę spróbować doki. No. No nie. Nie mają zgodności. Ta nasza jest, bo nie mają zgodności. No nie, no coś nie idzie. Oni chyba nas nie lubią. No, i czemu ty stoisz w miejscu? Co? Halo? A, zmutowałeś się. O, Ajajaj.
Dobra, jestem.
Dzięki. Nie, no oni nie chcą. Ciągle strzelają do mnie z czegoś innego. No nie.
Oni napisali, że w następnej rundzie.
Tak? O, dobra. To w miarę git. Czemu napisałeś, że nie masz?
Leży, leży.
Zabiłeś. Piszesz, że nie masz nożu i zabijasz dwóch. <laughs> No, Sigma boy. W złym momencie, ANTEK. O nie, no już nie grają Knife Only. Ty masz bright do noża?
Czyli?
No to tego, te warpa, to malowanie.
O co ci chodzi? Ja mam biały nóż.
Masz... A, white. Myślałem, że masz bright. A.
Czyli?
Taki świecący biały. Czemu ty to w tak złym momencie używasz?
To dlaczego ty umierasz?
Bo mi daje może laser w głowę ciągle. A ja próbuję grać nożem. Mam 40 damage'a w całej gierce zadanego. Nie, gram normalnie. Nie chcę tego przegrać. <laughs> O, level up. Do łuku, 50 level. A wiesz, że ja mam 99 level na nożu? Nie, ja też biorę slingshota.
Ale...
Nie, nie, ja też biorę slingshota.
Nie. To ja wezmę minigana.
<laughs>
Dać Warhorna? Powiedz kiedy.
Jeszcze nie.
Teraz?
Teraz.
Strzelaj, dawaj. Kurde.
Jeden 86, drugi 12.
Oni w dwójkę na ciebie.
Minus 86, minus. A skąd ty masz tego skina?
A nie wiem.
Jak to nie wiesz?
No serio, ja nie wiem, skąd ja go mam.
Nie możemy z nimi przegrać. Mów, kiedy mam użyć Warhorna.
Teraz.
Leży?
Leży.
Mam zostawić minigana, czy coś innego?
Możesz zostawić minigana. Minigun nawet nie jest taki zły.
Nie, ja chyba zmienię, bo ja się boję, że przez to przegramy. Mów kiedy.
Jeszcze nie. A mówię jeszcze nie, a ty używasz go. Ale jestem ślepy. Z czego?
Przegramy to.
No. Nie wiem nawet, z czego dostałem. Kurczę.
To następna runda dawaj.
Dobra, nagrywa się, dobra. Trzeba będzie to powycinać. <laughs> Nie lubię wycinać. Nie jestem w to najlepszy.
Pamiętaj, Fabian, tam gdzie przegraliśmy, masz to wyciąć.
Nie będę wycinać, bo żeby odcinek nie był za krótki.
<laughs>
Nie, nie chcę już doków. Ja chcę arenę. O. Tam ma 119 level i nie ma nożu. No na pewno.
Biorę Warhorn.
Okej.
Oni też mają.
No widzę. Odpaliłeś Warhorna w idealnym momencie.
To bardzo dobrze.
Zrobiłem grenade jumpa, odpaliłeś Warhorna i dzięki temu
Ej!
i ja zrobiłem grenade jumpa, odpaliłeś Warhorna i doboostowało mnie to i jeszcze do niego doskoczyłem i on podskoczył do góry i dałem mu nóż.
Mów, kiedy Warhorn, bo to się przyda.
Teraz. Aj, aj, aj. Nie stali na respie. Oj.
Leży?
Ja nie zabiłem. W razie.
Albo AK.
Leży.
AK 60.
Jeden kill! Jeden kill! Ja chowam nóż i gram 1v1. Chcę go mieć.
Ja z tobą?
No i chcę go mieć na tobie.
Czemu?
Snajperkę gra. Leży?
Nie. Dobra, leży.
Pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. Zaraz ci powiem.
Ale
Pięknie? Ajajaj. Zespamował mnie wszystko w głowę, bo gra na telefonie. Bo on gra na telefonie, wiesz.
on ma kiperkę.
Co?
Albo on ma kiperkę, albo mi się wydawało.
To chyba ci się wydawało.
60.
70, obaj. Spalę się? Nie, dobra.
To.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Warhorn się długo robi, więc teraz.
Teraz, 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 teraz! Nie, nic nie trafiłem.
60. 1 do 60, 1 do 60, drugi 40.
Zablokowałem się na myszką.
Po co ty, debilu, w tym ogniu chodzisz pół godziny?
Aj, myślałem, że spadł. Kurde. I cofnąłem.
Dobra, walę to, biorę minigana. Nie chce mi się już. Trzymaj.
Nie dostał. Aj, nie dostał. Strzelam, strzelam. Low, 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 low.
72.
Lowa mam. Ogromnego. O, dobra, leży. On ma chyba fulla. Nie wiem. On ma chyba fulla, no. O kurczę, katanę wyciągnął. No to jesteś dead. Masz Warhorna. Masz daggersami, daggersami. On będzie myślał, że zblokuje i nie zblokuje ci. No właśnie. Dostał 20 dodatkowo. Ale on ma więcej życia. No, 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 no. On już, ty mu dałeś mało, bo ty mam wszystko. Nie bierz minigana. Możesz w sumie wziąć bronie, które nie podlegają temu zablokowaniu.
Dobra.
Co jest? Jak on to zrobił? Ale on mi wywalił mocno. No, też miałem flamethrowera, ale wyrzuciłem się w powietrze i on mi dał ogromny damage. Pięknie, pięknie. No, już, już, GG. Nice. Teraz 1v1 o diamentach. Wy widzowie nie wiecie, jak ja się napracowałem na niego. I jeden kill. 1v1 ci wysyłam.
Ja ci dasz.
A, to chyba tutaj nie działa.
The last.
The Last of Us. <laughs>
Ja wychodzę.
Dawaj, dawaj tu.
Ale mi jest tylko szkoda win rate'u.
No dawaj, no! Bo na prywatnym serwerze to mi się to nie zaliczy. No, ANTEK. Nie, nie, nie. ANTEK.
Ja gram z czego chcę.
O nie. Oprócz pay to win, bo na pay to win to ja nie dam rady.
Ok.
Łuk słyszałem, o kurczę.
Fabian, słuchaj.
Ojej, spadłem. Ja sobie stanę tu.
80.
Dobra, widzowie. Jest! Mamy diamenta, widzowie!
Mamy to!
Mamy diamenta, widzowie! Jest! Jest, widzowie! Teraz Diamond Hands. Czekajcie na odcinek. Długo sobie pewnie sobie długo poczekacie, ale no wiesz.
Pewnie mi się potem zabić.
Zawsze coś tam, nie? Zaraz może jakiś odcinek tam wpadnie. Ojej. Dobra, mogę grać z czego chcę, bo już mam dosyć tego noża trochę teraz.
Ja uznałem, że jestem top 1 na łuku.
Byłeś moim 5000 killem.
Mam się z tego cieszyć?
Tak.
Jej, jestem 5!
Jest! Jesteś 5000!
5 killem Fabiana!
Dlaczego mi się ten granat nigdy nie rzuca? Ale to był blok, nie?
Ale daj mi się zabić, bo szkoda mi win rate'u.
Jeżeli dasz mi się ciągle zabić i nie będziesz mnie bił, no to będzie invalid win. Ej, czekaj, nie bij mnie, nie bij mnie. Słyszysz? Nie bij mnie na chwilę. Ej, patrz, znalazłem. No nie bij mnie!
Muszę to wygrać.
ANTEK, znalazłem takiego oszusta trochę, patrz.
To mi pokaż.
Jak można oszukać, że ma się golda na kosie albo na czymśkolwiek. Najlepiej na kosie, bo patrz, bo mam tą ogromną kotwicę i tylko sznurek tutaj jest jednym, nie? I mam całą złotą kotwicę i tylko sznurek jest 2025.
Slingshot! Ha!
Jak? Jak?
No bo nie da się, no bo slingshota się nie da zablokować.
Miałem pytanie. Dobra, ale nie używaj już gay shota.
Jakiego gay shota? Co to jest?
Slingshot.
A, no tak, bo tego nie lubisz.
Nie, że nie lubię, nie lubię.
Że...
No daj mi fo.
Dobra, mamy to, widzowie. Zaraz to wyposażę, tylko co to ja tu mam? A, jakiś white. To nie chcę tego. Dobra. Widzowie. Wielkopomna chwila. Diamond! Jest, widzowie, mamy diamenta. Widzowie, mamy diamenta. Wejdę sobie szybko na shooting range, muszę go zobaczyć. Zanim sobie...
Dlaczego ja idę z tobą?
O kurde, ale mocne, nie.
Gdzie jesteś?
No ja na shooting range'u. Siema.
Pokaż. Czekaj, ja wezmę sobie snajperkę.
No, no, Sigma.
Pokaż, nie ruszaj tym. Jest diament.
A jak? Sigma. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Dobra, widzowie, to będzie na tyle w tym odcinku. Albo dobra, jeszcze wam pokażemy takiego fajnego glitcha, jak wyjść za mapę. ANTEK mi go dzisiaj pokazał i był wstęp tam u góry. No to tak, musicie pójść tutaj na koniec, wejść na tą choinkę i wejść na tą belkę i z tej belki wskakujecie na tą lampę i potem na ten wieniec. I potem ze wślizgiem wskakujecie do tego okna i robicie wślizg w róg okna. I jesteście tutaj. I możecie sobie chodzić poza mapą. Możecie się dostać prawie wszędzie. Tutaj możecie wejść sobie między tymi i tymi i jesteście tutaj. I to jest niewidzialna podłoga. I tu, albo możecie sobie wejść na tyły Shooting Rage'a. Tutaj. Wszystko, wszystko, wszystko.
No, dokładnie, potwierdzam.
No właśnie, jesteśmy tutaj. Dobra. To był odcinek, gdzie wbijałem diamenta. Grał ze mną ANTEK.
Dziękuję za obejrzenie i do następnego razu.
Tak, i jeszcze raz pożulę łapkę w górę. No to dajcie łapkę w górę i subskrypcję, dobra. Dzięki za oglądanie. Mówił Jeff Fabian. Żegnam. Pa.